Lektury Paranormalium.
Dziś w lekturach Paranormalium sięgniemy do książki Thomasa De Jeana Księga Tajemnic dwa, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Jest to kontynuacja książki Księga Tajemnic i Rzeczy Niezwykłych, którą również prezentowaliśmy na naszej antenie. Ciekawie ujęty zbiór zagadkowych zdarzeń i rzeczy niezwykłych. Domy widma, studnia z nieznanego metalu, potwory z Acambaro, tajemnica ludzi w czerni, żywe dinozaury, nawiedzona plebania, niesamowite obiekty podwodne, elektryczny duch z Rosenheim oraz kilkadziesiąt innych niepokojących i tajemniczych faktów. Książkę na naszej antenie prezentujemy w odcinkach w całości. Czy żyją jeszcze dinozaury? Pewne odkrycia w Afryce powołały do życia osobliwy problem, który warto jasno przedstawić i zastanowić się nad nim, mimo że wywołuje on niechęć uczonych. Lecz dla ogółu jest to kwestia rozpalająca wyobraźnię. Rzecz dotyczy pytania zrodzonego być może z marzeń. Czy jest możliwe, by jakieś dinozaury żyły jeszcze w najbardziej zapadłych zakątkach Ziemi? Mamy oczywiście dowody na poparcie twierdzenia, że dinozaury wyginęły z Kretesem przed milionami lat, choć sporo ludzi wierzy, że one jeszcze istnieją. Dowody, które przytaczają, są rzeczowe, chociaż wyłącznie pośrednie. Znaczna ich część mogłaby zostać odrzucona jako wytwory wyobraźni, pomyłki, efekty zbyt daleko posuniętego entuzjazmu czy niedorzeczności głoszone przez tubylców. Jednakże zwierzęta, jak tuatara, zwana też haterią, po łacińsku Sphenodon punctatus, gatunek gada o długości jednego metra i kilka milionów krokodyli, których istnieniu nie można zaprzeczyć, gdyż owe gady są równie realne jak słonie z naszych ogrodów zoologicznych czy bydło z naszych pól. A przecież zwierzęta te, pochodzące sprzed milionów lat, przetrwały do naszych czasów bez żadnych istotnych przeobrażeń cielesnych. Znany południowoamerykański myśliwy, szczycący się swym nazwiskiem, Gobler, po polsku Gobler znaczy mniej więcej pożerający wszystko, po powrocie z Angolii oświadczył w dzienniku Cape Argus, że w Afryce żyje olbrzymie zwierzę, którego wygląd można porównać do rzekomego dinozaura z bagien jeziora Dilolo, którego tubylcy nazywają Chipekwe. Jego waga, twierdził on, wynosiła podobno cztery tony. Atakuje nosorożce, hipopotamy i słonie. Myśliwi słyszeli w nocy, jak Chipekwe pożera zabitego nosorożca, miażdżąc kości i wyrywając ogromne kawały mięsa. Głowę i ogon ma takie same jak ogromna jaszczurka. Jeden z uczonych niemieckich sfotografował go. Przeszukiwałem bagna, lecz tubylcy powiedzieli, że pojawia się on niezmiernie rzadko i nie mam żadnej szansy na wytropienie tego potwora. Niemniej jestem przekonany, że Chipekwe istnieje naprawdę. Koniec cytatu. Oświadczenie i zdjęcie wywołało na łamach dziennika eksplozję komentarzy, lecz najdziwniejsze było to, że większość specjalistów, zarówno spośród naukowców, jak i myśliwych znających dobrze te okolice, przyznawała, że istnienie tego potwora jest możliwe. Inny znany łowca grubej zwierzyny, major H C Maydon, mający ponad dziesięcioletnie doświadczenie w polowaniu na zwierzęta w Afryce, napisał na ten temat. Czy ja w to wierzę? A dlaczego nie? Jest w tym według mojej oceny pięćdziesiąt procent tubylczej wyobraźni, lecz i zarazem pięćdziesiąt procent prawdy. Kiedyś w Livingstone w Rodezji spotkałem człowieka, starego myśliwego badacza, który przysięgał, że widział potwora wodnego w jeziorze Mueru czy Moero i badał jego ślady. A dlaczego nikt jeszcze nie złapał żadnego z nich? Dlatego, że żyją w lasach albo na bagnach. Ilu ludzi widziało bongo, wielką antylopę Tragelaphus z lasów i z trzęsawisk, albo olbrzymiego leśnego wieprza Hylochoerus z Meinertzhagen, krewny babirusy, czy duikera o żółtych plecach, małą leśną antylopę Cephalophus. A przecież nie są one wyjątkowo rzadkimi okazami. Koniec cytatu. Również warty zastanowienia jest fakt, że najsłynniejszy handlarz zwierząt, Karl Hagenbeck, nie tylko wierzył w te opowiadania, lecz i wyłożył znaczną sumę pieniędzy na zorganizowanie wyprawy, którą wysłał do Afryki pod wodzą swego najlepszego myśliwego. Trzeźwy człowiek interesu, mający wieloletnie doświadczenie w zakupie i sprzedaży zwierząt, nie angażowałby się w podobną sprawę, gdyby nie miał bardzo realnych podstaw, by sądzić, iż jego pieniądze przyniosą mu konkretne korzyści. Otrzymałem z dwóch konkretnych źródeł, pisał Hagenbeck, doniesienia o istnieniu ogromnego, całkowicie nieznanego zwierzęcia, które podobno mieszka w Rodezji. Otrzymałem w rzeczywistości identyczne relacje. Jedną od moich współpracowników, drugą od angielskiego dżentelmena, który był na polowaniu na grubego zwierza w Afryce Środkowej. Doniesienia te były więc całkowicie niezależne od siebie. Tubylcy opowiadali obu moim informatorom, że w głębinach wielkich bagien żyje ogromny potwór. Na pół słoń, na pół smok.
Nie jest to jednakże jedyne świadectwo istnienia tego zwierzęcia. Już wiele lat temu Menges, czyli Józef Menges, podróżnik, myśliwy Karla Hagenbecka, który jest oczywiście godny zaufania, słyszał podobną opowieść od Murzynów. Jeszcze bardziej niezwykłe było doniesienie, że na ścianach niektórych grot środkowej Afryki znajdują się autentyczne rysunki tego dziwnego stworzenia. Według tego, co opowiadano mi o zwierzęciu, może to być jedynie rodzaj dinozaura, zbliżonego prawdopodobnie do brontozaura. Koniec cytatu. Łatwo jest śmiać się z tych opowieści, drwić z majora Majdona i nieszczęsnego handlarza zwierząt. Wolno traktować takie relacje ze sporą dozą sceptycyzmu i ostrożność jest bez wątpienia warta zalecenia, jeśli nie chce się mieć na karku całego tabunu pukających się w głowę uczonych. Jednakże pozostawienie zarazem sprawy swojemu biegowi byłoby postawą niegodną badacza. Granice zoologii są bardzo szerokie. Liczba zwierząt, które mogą być jeszcze wykryte na naszej planecie, jest o wiele większa niż można sobie wyobrazić i niż ogół gotów jest uznać. I nie są to tylko mikroskopijne robaki czy maleńkie tropikalne chrząszcze, lecz także duże zwierzęta, jak na przykład okapi, zwierzę wielkości małego konia, którego istnienie do roku tysiąc dziewięćsetnego uważane było za bajkę. Liczba rodzajów zupełnie nowych zwierząt, które odkrywa się co roku, jest zaskakująco wysoka. Upowszechnił się pogląd, że powierzchnia Ziemi jest dziś dokładnie zbadana, w większej części dobrze poznana i odtworzona na mapach. Jest to pogląd fałszywy. Procent powierzchni ziemskiej, która jest rzeczywiście zamieszkana, oznaczona, uprawiana albo służy do regularnej komunikacji, jest bardzo mały. Nawet jeśli do tego dodać obszar, który jest używany jedynie do polowań albo zbiorów, to i tak rozległe tereny pozostają całkowicie nieużytkowane. Takie tereny znajdują się na każdym kontynencie. Na każdym kontynencie są strefy, do których nie dociera żaden człowiek przez wiele lat. I nie są to tylko rozpalone pustynie albo lodowe połacie stref podbiegunowych. W pewnych rejonach tropików istnieją tereny nieprawdopodobnie rozległe, gdzie nikomu nie udało się jeszcze dotrzeć. Nietknięte łańcuchy górskie w Australii były oglądane tylko z dołu. Nikt nie zapuścił się dotąd na wielkie połacie północnych Himalajów. Nie udało się nikomu zwiedzić mrocznych zakątków Nowej Gwinei. Bagniste ziemie Adaru w środkowej Afryce zajmują blisko cztery tysiące siedemset kilometrów kwadratowych, a moczary z Bar el Ghazal o wiele więcej. Fakt, że na mapie są zaznaczone nazwy, nie oznacza wcale, iż kraj jest znany. Lotnicze zdjęcia topograficzne, wykonane nowoczesną techniką, umacniają jedynie fałszywe przekonanie, ponieważ mnóstwo szczegółów terenowych zostało zarejestrowanych z dość dużą precyzją i szybko umieszczonych w atlasach. Otrzymują one nazwy i zapełniają puste miejsca, gdy tymczasem kraj pozostaje nietknięty.
Innym faktem, z którego nie zdają sobie w pełni sprawy nawet specjaliści, jest niezwykła selektywność, jaką przejawiają liczne zwierzęta w wyborze miejsca osiedlania się. Zwłaszcza wielkie zwierzęta starają się przebywać w strefie jak najbardziej ograniczonej, która często jest bardzo specyficzna, jeśli idzie o szatę roślinną lub inne charakterystyczne cechy środowiskowe. Nawet zwierzęta wędrowne, przemieszczając się często z jednej do drugiej części jakiegoś szczególnie odpowiadającego mu rodzaju lasu, unikają innych lasów. Hipopotamy całymi stadami żyją w pewnych odcinkach rzeki i nigdy nie zobaczy się ich w innych. Wszelkie stworzenia, które żyją w tropikalnych bagnach otoczonych suchą dżunglą, pozostaną tam na zawsze i o ile na te bagna nie przedostaną się ludzie, może ich nikt nigdy nie zobaczyć. Na takich bagnistych terenach, rozciągających się na przestrzeni cztery tysiące siedemset kilometrów kwadratowych, może z pewnością ukrywać się wiele ogromnych zwierząt. Jeszcze większe możliwości ukrycia się przed naszymi oczami mają zwierzęta wodnoloądowe. Nie od rzeczy jest tu zauważyć, iż wszelkie świadectwa dotyczące niezidentyfikowanych zwierząt podobnych do dinozaurów odnoszą się do stworzeń błotnych, które chowają się do wody, kiedy czują niebezpieczeństwo. Rozległość Afryki jest przysłowiowa i może być potwierdzona przez tysiące pilotów, lecz aby można było rzeczywiście to ocenić, trzeba zobaczyć wszystko z poziomu Ziemi. I tylko obserwując z Ziemi można również zrozumieć prawdziwy charakter tropikalnych lasów i bagien. Można spędzić wiele czasu wypatrując w małym skrawku zarośli zwierzęcia, którego się nie widzi, choć słyszy się jego oddech. Można nie zauważyć nawet słonia, który potrafi poruszać się bezszelestnie wśród trzcin. Nic więc dziwnego, że mieszkańcy Afryki, a szczególnie myśliwi polujący na grubą zwierzynę w najbardziej odludnych terenach, nie żartują sobie z opowiadań, które tak bawią ignorantów. Weźmy choćby opowieść przywiezioną w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym z Kongo przez niejakiego M. LePage'a. Człowiek ten powrócił z wyprawy myśliwskiej i oznajmił, że spotkał na bagnach niezwykłe, ogromne zwierzę. Zwierzę to zaatakowało go, wydając rodzaj pomruku. Myśliwy strzelał jak szalony, lecz widząc, że to nie powstrzymuje zwierzęcia, wycofał się pospiesznie. Kiedy potwór zaniechał pościgu, LePage odwrócił się i obserwował go przez lornetkę przez dość długi czas. Oświadczył, że zwierzę miało osiem metrów długości, długi spiczasty pysk, mały róg nad nozdrzami i łuskowatą narośl na górnych kończynach. Jego przednie łapy wydawały się uformowane jednolicie jak u konia, lecz łapy tylne zakończone były oddzielnymi palcami. Najdziwniejszą rzeczą w tych opowiadaniach jest nie tyle ich liczba, co krańcowe rozproszenie miejsc ich pochodzenia.
Do tego jeszcze nasze nowoczesne atlasy są bardzo mylące z powodu zwyczaju wypływającego na ogół z konieczności umieszczania całej Afryki na jednej stronie, co stwarza wrażenie, że Kamerun nie leży zbyt daleko od górnego biegu Nilu. Ta odległość wynosi faktycznie dwa tysiące pięćset kilometrów, a obszar pomiędzy jednym i drugim to rozległe tereny lasów, błot i sawann. Tubylcy mieszkający po jednej stronie tego obszaru nie mają zupełnie nic wspólnego z mieszkańcami z drugiej strony, a jednak na obu krańcach słyszy się pełno bardzo podobnych historii. Historie opowiadane przez tubylców spotyka się na całym obszarze lasów w strefie deszczów równikowych, od Gambii na zachodzie do Nilu na wschodzie i ku południowi aż do Angolii i Rodezji. Myśliwi Karla Hagenbecka słyszeli takie opowiadania w Liberii, a szef niemieckiej wyprawy do Kamerunu w tysiąc dziewięćset trzynastym roku sporządził bardzo interesujące sprawozdanie, które nigdy nie zostało w całości opublikowane, lecz którego fragmenty były cytowane przez wielu autorów. Z bardzo odległych od siebie okolic zebrał on opisy domniemanego zwierzęcia nazywanego Mokele Mbembe. Dostarczyli mu ich doświadczeni miejscowi przewodnicy, którzy absolutnie nie mogli się znać ani kontaktować ze sobą. We fragmentach jego raportu czytamy: Zwierzę, jak mówią, ma szaro-brązową gładką skórę. Jest prawie tak wielkie jak słoń, a przynajmniej jak hipopotam. Ma podobno długą, bardzo giętką szyję i coś w rodzaju rogu. Inni mówili też o długim, muskularnym ogonie, jak u krokodyla. Łodzie, które się próbują doń zbliżyć, zwykle zostają zatopione. Zwierzę atakuje je błyskawicznie i zabija ludzi, lecz nie zjada ciał. Stworzenie to żyje rzekomo w grotach wydrążonych przez rzekę, w iłach przybrzeżnych na wyraźnych zakolach. Mówi się, że potwór wychodzi na brzeg nawet w biały dzień, szukając pożywienia. Jest podobno wyłącznie roślinożerny. Szczegół ten nie pasuje do mitycznych wyobrażeń zwierząt. Pokazywano mi jego ulubioną roślinę, rodzaj liany o dużych białych kwiatach, mlecznym soku i owocach podobnych do jabłek. Na wybrzeżu rzeki Essombo pokazywano mi ślady, które rzekomo zostawiło to zwierzę, szukając pożywienia. Trop był świeży, a rośliny opisywanego gatunku znajdowały się naokoło. Lecz było tam tyle śladów słoni, hipopotamów i innych ssaków, że nie można było wyodrębnić specjalnego tropu. Koniec cytatu. Na temat wiarygodności opowiadań tubylców toczy się zajadłe dyskusje. Opinie wydają się być prawie równo podzielone, choć obie strony skłonne są lekceważyć pewne fakty.
To prawda, że animistyczne wierzenia mieszkańców Afryki pełne są duchów, tak realnych dla tubylców, jak dla nas zwierzęta. Jednocześnie należy podkreślić ich doskonałą znajomość przyrody. Afrykańczyk potrafi nazwać wszystkie zwierzęta swego kraju, zna dokładnie ich obyczaje i odróżnia wszelkie najdrobniejsze ich odmiany. W kontaktach z cudzoziemcami zdarza się, że aby sprawić przyjemność słuchaczowi, Afrykańczyk przejaskrawia fakty, a nawet często fantazjuje. Lecz równie silna jest jego niechęć do ujawniania jakichkolwiek szczegółów dotyczących jego terenu, które, jak sądzi, mogłyby interesować cudzoziemca. Wypływa to z lęku i przykrych doświadczeń, ale jeśli uda się już zdobyć zaufanie mieszkańca Afryki i ten zaczyna opowiadać o obyczajach zwierząt, należy słuchać go z uwagą. Afrykańczycy zawsze uważali, iż komary mają coś wspólnego z malarią, który to fakt został przez nas stwierdzony stosunkowo niedawno. Podobnie było z okapi. Mówiono o nim w Afryce na długo wcześniej, zanim biały człowiek po raz pierwszy schwytał to zwierzę. Posłuchajmy więc, o czym jeszcze mówi się w Afryce. Nieżyjący już król Lewanik z plemienia Barotse interesował się żywo fauną swego kraju i znał opowieści o ogromnym gadzie żyjącym na terenie wielkich bagien. Przekazał swoje informacje białym, lecz prawie nikt nie uwierzył w nie. Wydał więc bezwarunkowy rozkaz, aby następnym razem, skoro tylko któryś z jego poddanych zobaczy zwierzę, natychmiast dano mu znać. Po pewnym czasie zgłosiło się trzech mężczyzn z oświadczeniem, iż na brzegach spotkali zwierzę, które miało długą szyję i małą głowę, podobną do głowy węża, i że wycofało się na błota, czołgając się na brzuchu. Król udał się niezwłocznie w to miejsce i w swym urzędowym raporcie oświadczył, że zwierzę zostawiło szlak w trzcinach, cytat, tak szeroki, jak gdyby go przebił trek wagon, wóz transportowy burów, przypominający słynne kryte wagony z czasów podboju Dzikiego Zachodu po zdjęciu kół. Koniec cytatu. Inne lokalne świadectwa pochodzą z bardzo oddalonych od siebie źródeł. Doświadczony biały myśliwy, niejaki Stephens, sierżant Stephens, wspomniany przez wielkiego przyrodnika angielskiego Johna Guela Millesa, sprawujący nadzór nad dużym odcinkiem linii telegraficznej biegnącej wzdłuż brzegów Górnego Nilu, dostarczył wielu wskazówek o ogromnym gadzie mieszkającym na moczarach i znanym wielu plemionom pod nazwą Lau. Tubylcy opisywali Stephensowi zwierzę bardzo szczegółowo, a kilku z nich utrzymywało, iż byli przy tym, jak je zabijano. Różnice dotyczące długości tajemniczego lau były znaczne. Oceny wahały się od dwunastu do trzydziestu metrów.
Jednakże panowała zgoda co do tego, że był gruby jak osioł, maści ciemnożółtej i że miał głowę wyglądającą niegodziwie, podobną do głowy węża, z wieloma mackami czy też grubymi kolcami, które wyciągał, chcąc chwycić swą ofiarę. Później belgijski administrator kolonialny w Kongo oświadczył, że nie jeden raz widział Lau na bagnach i strzelał do niego. Jedno z bardziej przekonujących sprawozdań tubylców pochodzi z Rodezji Północnej i wydaje się dotyczyć zwierzęcia spokrewnionego z Chipekwe. Pewien Anglik, pisarz o nazwisku J E Hughes, który spędził osiemnaście lat nad jeziorem Bangweulu w tym kraju, opisał zabicie jednego z tych zwierząt, tak jak mu to przedstawił wódz plemienia z tych stron, który słyszał o wydarzeniu od swego dziadka. Prawdopodobnie mężczyźni z plemienia zabili to zwierzę oszczepami używanymi do polowań na hipopotamy. Miało gładkie ciało, bez sierści, ciemną barwę, a jego głowa ozdobiona była pojedynczym rogiem z białej kości. Historia ta była głęboko zakorzeniona w lokalnej tradycji i wspomniany Anglik wierzył w istnienie zwierzęcia. Przyczyniło się do tego zapewne oświadczenie angielskiego urzędnika o nazwisku H. Crowd, który słyszał, jak jakieś wielkie zwierzę pluskało się w jeziorze nocą, a nazajutrz rano badał ogromnych rozmiarów nieznane ślady na brzegu. Nazwa dinozaur, która oznacza po prostu straszliwą jaszczurkę, jest terminem potocznym, a nie naukowym. Najlepiej by było nadać tę nazwę dwóm grupom gadów, uważanym za ostatecznie wymarłe, lecz często określa się tym mianem także wymarłe gatunki wielkich zwierząt z wszelkich innych grup, wliczając w to praszczurów żółwi, krokodyli i jaszczurek. Jednakże ani w znaczeniu ogólnym, ani gatunkowym nazwa dinozaur nie musi przywodzić na myśl koniecznie prymitywnej budowy, archaiczności genetycznej czy nawet wielkich rozmiarów, gdyż istnieje dużo takich osobników, które są wielkości średniej, małej lub miniaturowej. Krokodyle jako grupa są równie stare i pojedynczo znacznie większe niż wiele dinozaurów, a żółwie należą do jednej z najbardziej prymitywnych grup spośród wszystkich gadów. Mała tuatara o kształcie jaszczurki, która żyje jeszcze na wyspach w pobliżu Nowej Zelandii, jest w ogólnym pojęciu dinozaurem. Jest ona stworzeniem o wiele bardziej prymitywnym. Pochodzi z dawniejszych czasów niż obie grupy zwierząt, nazywane przez nas w wąskim sensie dinozaurami. Te ustalenia stawiają całe zagadnienie w zupełnie innym świetle. O ile żółwiom, tuatarze i krokodylom udało się przeżyć od epoki gadów, nie ma rzeczywiście żadnych powodów, aby zwierzęta z innych grup, wśród których znajduje się sporo osobników o wiele mniej prymitywnych i w ramach których mieszczą się okazy zakwalifikowane do dinozaurów, miałyby również nie przeżyć. Większość gadów wyginęło przy końcu okresu zwanego kredowym, kiedy bardziej energiczne i zwinne ssaki zyskały przewagę.
Lecz nie jest wykluczone, że kilka z nich mogło przetrwać aż do naszych czasów w ogromnych odizolowanych bagnach afrykańskich, jedynej części świata, która pozostała tropikalna i względnie niezmienna od okresu kredowego i której prawie nie dotknęły ani wielkie zlodowacenia, ani ruchy górotwórcze epok przejściowych. Czy wszystko to może być tylko wytworem wyobraźni i marzeń? Czy ci wszyscy myśliwi polujący na grubą zwierzynę, strażnicy rezerwatów dla zwierząt, afrykańscy urzędowi kronikarze szukali tylko sensacji lub byli pijani? Nie ma dowodu naukowego, że dinozaury przetrwały do naszych czasów, ale nie ma też całkowitej pewności, że ich pojedyncze egzemplarze nie mogły przetrwać. W Radiu Paranormalium zaprezentowaliśmy fragment książki Thomasa De Jeana Księga Tajemnic dwa. Dalszy ciąg w kolejnym odcinku Lektur Paranormalium.
Archiwalne odcinki Lektur Paranormalium znajdziesz do pobrania w archiwum naszego radia na stronie w w w kropka paranormalium kropka p l.